Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Załucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z 5 kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o 17:00. A już teraz zapraszam Cię na pierwszy odcinek pod tytułem Czego szukamy w życiu, jeśli nie szczęścia? Kiedy zapytamy ludzi wokół nas, do czego dążą w życiu, czego chcą, odpowiedź będzie najczęściej: chcę być szczęśliwy, chcę być szczęśliwa. Część osób powie, że chce być bogata, mieć bezpieczeństwo finansowe, ewentualnie powiedzą, że poszukują miłości. Tymczasem jeżeli zapytasz ich, po co im to bogactwo, to odpowiedzą, żeby być szczęśliwym. A jak zapytasz, po co im miłość, również odpowiedzą, że chcą być szczęśliwi. Czyli tak naprawdę prawie każdy z nas na pytanie, czego szukasz w życiu, odpowie, chcę być szczęśliwy. Oznacza to, że dążymy do szczęścia. Problem tylko polega na tym, że najczęściej nie wiemy, czym to szczęście jest. Bo gdy zadasz kolejne pytanie, a co to znaczy dla ciebie być szczęśliwym, wtedy następuje chwila konsternacji i ciszy, ponieważ mało kto ma odpowiedź. Szczęście to dosyć utopijna koncepcja, to znaczy nie za bardzo wiemy, co pod tym słowem szczęście się kryje. Dlatego zazwyczaj po prostu milczymy, gdy ktoś nas zapyta, co to znaczy dla ciebie być szczęśliwym. Definiując ten stan szczęścia, najczęściej rozumiemy go w taki sposób, że zapełni to, czego nie mamy teraz. Czyli myślimy o tym, że szczęście jest czymś, co wypełni jakieś braki w naszym życiu. Czy to braki mentalne, czy to braki fizyczne, czy to braki finansowe. Okazuje się, że w tym naszym podejściu nie różnimy się za bardzo od starożytnych Greków, którzy również dążyli najczęściej do bogactwa, do miłości albo do szczęścia. Przy czym oczywiście na temat szczęścia napisano wiele tomów, mniej niż teraz, bo teraz, gdy pójdziesz do księgarni, to oczywiście znajdziesz mnóstwo książek, które mówią o tym, jak być szczęśliwym. Co dalej nie zmienia faktu, że większość z nas nie potrafi tego zdefiniować, co to znaczy być szczęśliwym. Dążymy więc do czegoś, co tak naprawdę nie wiemy, czym jest. W związku z tym możemy to osiągnąć i nawet o tym nie wiedzieć. Zazwyczaj szczęście rozumiane jest jako przyjemność, czyli taki moment, taka chwila, w której masz wszystko, w której niczego ci nie brakuje i możesz się kompletnie odprężyć, nie myśląc o niczym innym. Czy jednak taki stan może trwać długo? Wyobraź sobie, że jesteś w takim stanie przez dłuższy okres czasu. Kilka godzin, kilka dni, kilka tygodni, kilka miesięcy.
Przecież dosłownie każdy z nas umarłby z nudu w takim czasie szczęścia, szczęśliwości. Nie ma się co dziwić. My fizjologicznie jesteśmy stworzeni do tego, aby być w ciągłym ruchu. Nie potrafimy nudzić się. Jest w tym dużo prawdy. Okazuje się, że przeprowadzone na kilkunastu tysiącach uczestników badania pokazały, że ludzie tak naprawdę nie dążą do szczęścia. Ludzie dążą do ekscytacji. Czym jest ekscytacja? No to jest taki stan, w którym czujesz flow, w którym możesz się zająć tym, co lubisz, gdzie czujesz, że twoje życie ma sens, że dajesz z siebie wszystko, że możesz wykorzystywać swoje talenty, swoje mocne strony. To jest stan, który daje ci siłę, to jest stan, który daje ci energię. To jest stan, w którym pomimo zmęczenia nie czujesz się zmęczony. Zatem szczęście, rozumiane w tym aspekcie ekscytacji, jest bardzo dynamicznym uczuciem, jest dynamicznym stanem. Stanem, w którym człowiek się nie nudzi. Inne badania pokazały jednak drugie oblicze szczęścia. Nie wszyscy chcą ekscytacji. Ci, którzy są już zmęczeni tym poczuciem ekscytacji, i to jest ten drugi aspekt szczęścia. Spokój. Czyli podsumowując, możemy stwierdzić, że szczęście ma dwa oblicza. Z jednej strony ekscytację, bycie w stanie flow i nienudzenie się, i drugi aspekt, bycie w spokoju. I teraz w zależności od tego, na jakim etapie życia jesteś, będziesz więcej potrzebował ekscytacji albo będziesz więcej potrzebował spokoju. Jednak oba te czynniki współistnieją i oba powinny być w pewnego rodzaju balansie w twoim życiu. Najłatwiej oczywiście wyciągnąć wnioski, że ludzie starsi potrzebują w życiu więcej spokoju, a ludzie młodsi więcej ekscytacji. Ale to nie do końca jest prawda. Raczej jest to związane z różnymi aspektami naszego życia, z różnymi naszymi przeżyciami, które mamy w danej chwili. Jeżeli jesteś zmęczony, jeżeli jesteś przytłoczony, to będziesz potrzebował więcej tego aspektu spokoju. A jeżeli masz już teraz dużo spokoju, to będziesz potrzebować więcej ekscytacji. Tak czy inaczej, oba te czynniki są obecne i oba powinny być w balansie. Kluczowe jest oczywiście, abyśmy zdawali sobie z tego sprawę, na jakim etapie życia w tej chwili jesteśmy i jak jeden czy drugi czynnik wpływa na nas. Wspomniałam tutaj świadomość i na marginesie tych rozważań o szczęściu dobrze by było, żebyśmy zatrzymali się na chwilę na pojęciu świadomości. Są tacy, którzy uważają, że świadomość to tylko suma pewnego rodzaju równań biochemicznych w mózgu. Są tacy, którzy upatrują źródeł świadomości w mistycyzmie. Nie jest to odcinek o świadomości, w związku z tym nie będę się teraz zagłębiać w ten temat. Ważne jednak jest to, że jeżeli dążymy do czegokolwiek, tak jak w tym przypadku, jeżeli dążymy do szczęścia, jeżeli dążymy do ekscytacji, jeżeli szukamy spokoju, to potrzebujemy robić to świadomie. Czyli w tym momencie rozumiem świadomość jako pewnego rodzaju przytomność umysłu, czyli wiesz, co robisz, wiesz, do czego dążysz. Nie jesteś tylko na autopilocie, który mówi ci, gdzie masz iść, co masz robić, tylko dlatego, że tak chcą inni, albo tak sobie kiedyś wymyśliłeś, albo po prostu tak uważasz i jest to jakiś twój nawyk. Jeżeli chcesz dążyć do szczęścia, czymkolwiek by ono nie było, dobrze jest robić to świadomie. Dobrze jest ustalić sobie pewnego rodzaju cel, który oczywiście nie będzie sztywnym punktem na mapie twojego życia, ale niestety, jeżeli dążymy do czegokolwiek nieświadomie, w sposób nieświadomy, w sposób nawykowy, to jest duża szansa, Że w jakiś sposób osiągniesz to, ale nawet tego nie zauważysz, nawet tego nie poczujesz i nawet nie będziesz tego celebrować w życiu. W związku z czym świadomość w dążeniu do szczęścia jest kluczowa. To wyznaczanie celów w aspekcie dążenia do szczęścia również może mieć różne oblicza. Często słyszę od menedżerów, liderów, że wyznaczają sobie różnego rodzaju cele i później jak już osiągną ten cel, to wyznaczają sobie kolejny cel i później widzą kolejne cele. Niektórzy opisują to jako kolejne szczyty do zdobycia. Po jakimś czasie łapią się jednak na tym, że to zdobywanie kolejnych celów wcale już ich nie kręci, że czują się tym zmęczeni i że już są tak nakręceni, że nawet nie do końca wiedzą, jak z tego nakręcenia wyjść. Tutaj znowu brakuje świadomości, czyli po co ci konkretnie ten jakiś cel? I czy to naprawdę musi być kolejny awans, czy to rzeczywiście musi być jakiś kolejny szczyt, który chcesz zdobyć? Czas na kolejną odsłonę definicji szczęścia. Wydaje się, że najbardziej głęboką, taką najgłębszą związaną z tożsamością człowieka. Szczęście rozumiane jako spełnienie. Co to znaczy spełnienie? Pomyślmy o spełnieniu jako o realizacji tego, kim tak naprawdę jesteśmy, kim jest każdy z nas. Czasem pracując w tym temacie z menedżerami, liderami, lubię przywołać metaforę drzewa. Gdybyś miał być drzewem, to jakim drzewem byś był? Jest to bardzo głęboka metafora, która niestety została trochę spłycona w różnego rodzaju rozwoju osobistym. Natomiast jeżeli zastanowimy się nad tym przez chwilę, to twoją istotą jest być kimś. To jest tylko metafora, czyli generalnie rozmawiamy o tym, jaka jest twoja istota, jaka jest twoja tożsamość. I teraz załóżmy, że wybrałeś czy wybrałaś, że jesteś dębem. Co to oznacza? To oznacza, że jako nasiono dębu, tak, czyli żołędź, masz w sobie zapisane wszystko to, co nasiono potrzebuje, aby stworzyć, wyprodukować, być zalążkiem tego, co później zobaczymy jako ogromne drzewo. I teraz jeżeli spełniasz oczekiwania innych i inni ci mówią, ale ty nie jesteś dębem, ty masz być świerkiem i zaczną cię przycinać, abyś się dopasował, abyś się dopasowała do tego, żeby być ich wizją świerku. To nie staniesz się świerkiem, ponieważ twoja istota to być dębem. Będziesz zniekształconym dębem na kształt świerku. I to jest smutne w tym wszystkim, że czasem spełniając oczekiwania innych, zapominamy o tym, kim naprawdę jesteśmy, o tym, jaka jest nasza istota, jaka jest nasza tożsamość. Według mnie na tym polega spełnienie, żeby odkryć to, kim tak naprawdę jesteś, co sprawia ci w życiu radość, co daje ci flow, co sprawia, że czujesz się najlepiej na świecie i nie chcesz, aby ten stan się kiedykolwiek skończył. My nie jesteśmy po to, aby spełniać oczekiwania innych. One mogą być dla nas inspiracją, ale generalnie dziękuję bardzo, ja jestem tym, kim jestem i chcę realizować to, co mam zapisane w samej sobie. Każdy z nas powinien prowadzić tego typu refleksję. Spełnienie jest osiągnięciem tego, kim jestem.
Spełnienie oznacza, że już odkryłam to, co jest dla mnie ważne. Odkryłam to, jakie mam talenty i część z nich realizuję. Odkryłam swoje mocne strony i żyję, realizując te mocne strony, wypełniając te mocne strony. Spełnienie to taki stan, w którym czuję, że jestem sobą w pełni, w którym czuję, że jestem w pełni życia, że doświadczam tej pełni życia na co dzień. Oczywiście nie idealizujmy tego stanu. Bardzo często jest tak, że jak myślimy o czymś albo rozmawiamy o czymś, to od razu myślimy o jakimś stanie idealnym, że on będzie trwał już przez cały czas. To nie jest tak. Spełnienie to jest bardziej kwestia świadomości. Spełnienie jest połączone ze świadomością. Najpierw musisz wiedzieć, kim jesteś, musisz to zdefiniować, a później spróbować realizować to krok po kroku, chwila po chwili. Stan spełnienia związany jest z tym, że jest to twoje zadanie. To nie jest sztywny punkt w twojej historii, do którego dążysz i jak już osiągniesz to wszystko, to będziesz właśnie spełniony, szczęśliwy i tak dalej, i tak dalej. To nie jest tak. Stan spełnienia jest procesem, jest zadaniem. On trwa w nieskończoność, to znaczy nawet jeżeli już dowiesz się, kim jesteś, albo być może to już wiesz i realizujesz siebie poprzez wypełnianie swoich talentów, realizację swoich wartości, to zawsze jeszcze możesz rozwijać się bardziej. Tak jak kula, tak jak sfera, ona się może rozszerzać, może się rozszerzać w nieskończoność. Często się zdarza, że uzależniamy osiągnięcie szczęścia albo właśnie spełnienia od innych warunków, czyli na przykład mówimy: będę szczęśliwy wtedy, kiedy wybuduję dom, będę szczęśliwa wtedy, kiedy urodzę dziecko, będziemy szczęśliwi wtedy, kiedy spełnimy swoje marzenia takie czy inne. Tymczasem jest to błąd poznawczy. Trzeba odwrócić to rozumowanie. Szczęście to wybór, więc jeżeli będę szczęśliwa, to wtedy staną się możliwe inne rzeczy, ponieważ będę w stanie szczęścia na swojej drodze do spełnienia. A to znaczy, że wtedy mam dostęp do różnych moich talentów, mocnych stron, do czegoś, do tego wszystkiego, co nazywamy w psychologii zasobami i o czym jeszcze na pewno tutaj wielokrotnie będziemy mówić. Szczęście jest wyborem, a do spełnienia potrzeba działania. Nie da się usiąść i czekać, aż będziesz spełnionym człowiekiem. Trzeba podjąć bardzo konkretne działania, aby znaleźć się na tej drodze do spełnienia. Trzeba poznawać siebie, trzeba przypatrywać się sobie z różnych punktów widzenia, trzeba kwestionować swoje przekonania, trzeba poznawać swoje wartości. Spełnienie wymaga działania. Wiele lat temu, gdy przygotowywałam swoją dysertację doktorską, znalazłam taki cytat z Platona, który twierdził, że ludzie naokoło niego śpią, że wszyscy chodzą jak we śnie. Po jakimś czasie zrozumiałam jednak, że chodzi o to, że my jesteśmy właśnie na takim autopilocie, że myślimy nawykowo, działamy nawykowo, komunikujemy się nawykowo. Jesteśmy we śnie. Potrzebujemy się obudzić i żyć w sposób świadomy, wybierać w sposób świadomy. Jeżeli mówisz, nie mam czasu na to czy na tamto, to tak naprawdę nie znaczy, że nie masz na to czy na tamto czasu. To tak naprawdę znaczy tylko, że nie chcesz mieć na to czasu i wybierasz go nie mieć.
Bez względu na to, czy jest to świadomy wybór, czy nieświadomy wybór, to dalej jest Twój wybór. Czego więc szukamy w życiu, jeśli nie szczęścia? Z pewnością dążymy do spełnienia. Spełnienie to jest coś dużo głębszego, coś, co obejmuje całą naszą tożsamość i całe nasze życie. I nie dąży tylko do jednego punktu, ale jest permanentnym procesem. Procesem, który wymaga działania, który wymaga podjęcia aktywności i który zdecydowanie wymaga świadomego wyboru. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, abyś już dzisiaj czuł, abyś już dzisiaj czuła, że jesteś szczęśliwa. Szczęście to wybór, spełnienie to działanie. Od ciebie zależy, co dzisiaj czujesz. Najpierw potrzebujesz jednak świadomie zdefiniować, czym jest dla ciebie szczęście i jakie kroki potrzebujesz wykonać, aby do niego dążyć. Co to znaczy, że chcesz być spełnionym człowiekiem? I znowu, jakie kroki potrzebujesz wykonać, aby na tej drodze do spełnienia się znaleźć? Chciałabym, aby ten podcast nie był jednostronny. Chciałabym, aby wymagał interakcji, czyli ja dostarczam Tobie jakąś wiedzę, natomiast Ty znajdujesz czas na refleksję, na to, aby się zastanowić nad tym, co tutaj usłyszałeś, usłyszałaś. Tylko wtedy będzie to miało sens. Liczę na to, że dzisiejszy odcinek zachęcił Cię do refleksji i do zadania sobie kilku pytań kluczowych w życiu każdego człowieka. Jeśli chcesz co tydzień garść inspiracji, zasubskrybuj ten kanał i poleć go innym, aby i dla nich stał się inspiracją. A już za tydzień odcinek o tym, czy dążenie do własnego spełnienia to egoizm. Zapraszam Cię serdecznie na kanał Jutro. Do usłyszenia.